Hej, hej, z tej strony HorseGameZ i zapraszam na pierwszy odcinek na moim kanale i pierwszy odcinek z serii The ShrinKing, gdzie będziemy e, grać sobie, well, w Minecrafta, będziemy próbować przetrwać, ale jak możecie zauważyć, będziemy cholernie zmniejszeni. Jesteśmy zmniejszeni do jednego piksela i możemy skakać na jeden piksel. Tak więc będzie zabawa. E, oczywiście musiałem tutaj dograć pewnego moda, mianowicie Chisel and coś tam. Chisel and Bits, czy jakoś tak? No właśnie, i jesteśmy zmniejszeni, mamy zmniejszony, zmniejszoną prędkość chodu, no bo well, jesteśmy mali, mały, mamy małe nogi. Mamy także zmniejszono, zmniejszony zasięg interakcji z, o właśnie, z blokami na pół bloku, no bo well, mamy krótkie rączki. Nasza bezpieczna wysokość skoku także jest do połowy bloku, a nie do trzech, tak jak normalnie jest, więc będzie niebezpiecznie. Aczkolwiek em, mod, jak i e, sama, samo to rozwiązanie zmniejszenia ma pewne ograniczenia, mianowicie możemy niszczyć całe bloki to raz, ale będziemy, mm, ale mimo wszystko i tak nie będziemy mogli się tam dostawać. To jest właśnie kolejny problem, który z tego wynika, czyli patrzenie przez ściany. Ja nie będę tego robił za specjalnie. Mm, jak przypadkiem podejdę do ściany i coś zobaczę, no to well, no nic z tym nie zrobię, ale cóż. Mm, tak, kolejna sprawa. Ten mod Chisel and Bits pozwala nam niszczyć bloki piksel po pikselu, co oczywiście będzie nam wymagane, żeby chociażby dostać się tam, no bo well, no, no nie możemy wskoczyć na te bloki. No jesteśmy z za niscy, kuźwa, skaczemy na piksel, no nie wejdziemy tam, musimy się tam jakoś dostać. Albo gdziekolwiek indziej. Jak spadniemy z bloku, też będziemy musieli się jakoś dostać z powrotem. No właśnie, i tu pojawia się pewien mały problem. Mianowicie najpierw musimy sobie skraftować coś, co pozwoli nam niszczyć bloki piksel po pikselu. Kolejnym także takim, powiedzmy, minusem, chociaż może to nawet lepiej, jest to, że kiedy skaczemy, nasza postać mimo wszystko bardzo, bardzo przyspiesza, jak widzicie. Z shiftem, no popieprzam jak Sonic. Mm, czy jest to złe? Myślę, że niekoniecznie. Um, zobaczymy. Oczywiście także nie wszystkie bloki będziemy mogli <laughs> niszczyć, ale już to kuźwa pięknie wygląda, jak te kwiatki takie jebitne. Oczywiście możemy zniszczyć też te bloki e, do, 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 Mm, podniesienia będą ogromne, więc jakbyśmy robili sobie całą kopalnię. O, mamy wiochę od razu. To nie było planowane. U, kolejna wiocha, co jest? <laughs> Okej, to jest ciekawe. No właśnie, ale żeby dostać się do tych wioch, nie będzie tak łatwo, bo jak ja tutaj spadnę, to już nie wrócę. <laughs> Tak więc będzie kolorowo. No i jak powiedziałem, będziemy starać się tutaj przetrwać, zrobimy sobie jakąś miniaturową bazę. Musimy przede wszystkim zrobić sobie narzędzia. No właśnie, jak ja tutaj zeskoczę, to już dupa, to już... Ała, nie wrócę. No właśnie, dostaję obrażenia. To jest też kolejny problem. Wywal to. Jak ja będę tak zeskakiwał, zeskakiwał se z bloków, to będę dostawał kuźwa jebitne obrażenia. No do drewna musimy się dostać, a drewno będziemy mieli tam. Też jest taki problem, znaczy problem. E, ten skok, jak widzicie, jest taki no normalny. Mam takie normalne, powiedzmy, przyspieszenie. Krowa, przestań. <laughs> To jebitna krowa. Piękne to jest. E, tak, ten skok jest trochę normalny, a to ze względu na to, że em, mam zmniejszoną grawitację. A to ze względu na to, ponieważ kiedy byłaby normalna grawitacja, tak jak ma to każdy inny mob, albo jak podstawowo mamy, to skakalibyśmy kuźwa w ułamek sekundy, nie? Ten skok nie wyglądałby tak, tylko to byłoby, no, no nie wiem jak to określić, to byłoby taki przeskok. No nic, musimy jakoś... Ała. Jakoś się dostać. Ała. Ała. <laughs> O nie, jeszcze taki kawał drogi. Też właśnie kolejny taki minus, um, o czym właśnie chciałem wspomnieć, um, co do tej grawitacji, jest taki, że woda będzie się troszeczkę inaczej zachowywała. Ała. Mianowicie będzie nas troszeczkę bardziej wybijała. Co może być jednocześnie plusem, a jednocześnie minusem. No bo hej, jak wyskoczymy za bardzo, no to... O, właśnie o tym mówiłem! Jak wyskoczymy za bardzo, to może zaboleć. Dobra, dostaliśmy się w końcu do wioski, dostaliśmy się do drewna. Dawaj to drewno, żebyśmy mogli tutaj zacząć jakoś normalnie funkcjonować. Jeszcze jedno drewno będziemy potrzebowali, ponieważ mamy crafting, chociaż nie, no teoretycznie nie. A, no tak. <laughs> hmm, to jest problem. <laughs> Nie mogę się do tego dostać. Muszę wziąć kolejne drewno z podstawy. I tak, tak na dobrą sprawę... A nie, dobra. No tak, i tak potrzebuję craftingu, bo muszę stworzyć narzędzia jakiekolwiek. Niestety nie ma drewnianego tego narzędzia do pikseli. Jest jedynie kamienne. Dobra, potrzebujemy jakiegoś chociaż podstawowego kilofa. O właśnie. Teraz możemy zniszczyć sobie kawałek ściany i możemy zrobić... E, hmm. Tak czy tak?
Chwila, jak się to robi? O właśnie, to jest to. O nie, ja potrzebuję piecyka jeszcze, bo da się coś takiego zrobić, ale, e, ale to wymaga kamienia, a nie kobla. O najgorzej. No to nie jest zbyt bezpie- bezpiecznie, ale jakoś damy radę. Ja potrzebuję kuźwa więcej tego. No dobra, ale tutaj mamy ziemię, no to będziemy mogli chociażby przekopać się do kamienia. Rozkopać sobie trochę i, i... Kurde, ale drewno jeszcze będziemy potrzebować. Więcej, żeby, prze, e, żeby przepalić ten kamień, ten kobel. Możecie napisać w komentarzach, co myślicie o takiej serii. Tak będę potrzebować jeszcze jeden. Oho, tam już widziałem szkieleta. Czy jest to interesująca seria, czy może będzie zbyt męcząca, cokolwiek? O nie. Nie, dobrze. Boże, pomyliło mi się. Myślałem, że siekiery będę potrzebować. Dobra, dawaj kolejne z podstawy. No i na pewno będzie... To był piasek. Na pewno będzie to jakieś wyzwanie. A, miałem drewno, nieważne. Dobra, uporządkujmy sobie tutaj jakkolwiek nasz ekwipunek. Przepalmy nasz kobel. Będziemy mieli kamień i będziemy mogli w końcu kopać piksel po pikselu i dostać się chociażby tutaj do tego domu. Robimy to! Mamy to! Dobra. Mamy challenge complete. Cheese, e, tam chisel and coś tam było. No właśnie, i teraz możemy przynajmniej większość bloków kopać, ale nie wszystkie. Wiem, że kobla możemy, wiem, że możemy ziemię, kamień, jakieś liście, drewno, takie normalne. No tego nie możemy, o właśnie, no block is being targeted. Ale możemy na przykład, nie wiem. E... O shit, przeciwnicy mogą t- też tutaj być problemem. Aha, jakiś problem mam. Halo, dlaczego to nie działa? Nie! Ała. Hmm, no pojawił się problem. Niespodziewany. Wcześniej jak sprawdzałem, to mi to działało. Hmm, dlaczego to nie działa? Halo! Jak ja mam się stąd teraz wydostać? Nie mogę się nakopać. No dobra, widzę, jak mogę się wydostać. Jest woda. Au. Oj. Okej, jestem, wracamy. Okej, działa, aczkolwiek musiałem zmienić jedną rzecz, mianowicie e, teraz będziemy mieli jakby interakcję, niszczenie właściwie e, bloków na odległość jednej kratki, aczkolwiek będziemy mogli używać tego, tego narzędzia jedynie z połowy kratki. Nie wiem, ale to strasznie dziwnie działa. To jakby działa na połowę zasięgu. Ale dobra, działa to teraz. Mamy parę bloków, którymi możemy się podsadzić do samego domku. O, no, zajęło to chwilę.
Nie ukrywam. A, też w ogóle jest taki, jest także taki problem, że nie możemy tam stawiać bloków oraz nie możemy niszczyć schodków. Schodki jakby nie są kompatybilne z tym, tym chiselem. Więc musimy wykopać sobie parę innych bloków, aby się podsadzić. Mamy już dwanaście, dwanaście jest mało. I oczywiście później będziemy mieli jakieś e, bardziej zaawansowane te narzędzia. No i oczywiście planuję także dostać się gdzieś tam do, do Netheru. Potencjalnie do Endu, chociaż troszeczkę sobie kuźwa nie wyobrażam. Troszeczkę sobie nie wyobrażam, jak ja mam walczyć w Endzie, będąc takim, taki mały. Co my tu mamy? Ziemniaki, jabłka, idealnie. I dawaj te skrzynie. Dawaj te skrzynie, przydasz mi się. Te łóżko też mi oddaj. Też mi się przyda. I w ogóle co ciekawe, będąc takim małym, możemy dostać się pod łóżko. Bo normalnie wiadomo nie można, nie? Będąc takim zmniejszonym, jak najbardziej już możemy dostać się pod łóżko, schować się potencjalnie. E, tak, ale zwiedzanie tej wioski może być ciężkie, tak mi się wydaje. Okej, mam jakiś chleb. Znaczy siano jak na razie, ale zaraz będzie chleb. Mamy kowala. Tylko czy my się dostaniemy do kowala? Dostaniemy się na spokojnie. A, tu piecyki miałem. No tak, ale i tak bez piecyka bym nic nie zrobił. Boże, i te dziadostwo, co tak lata nade mną. Okej, mamy jakiś oak sapling, mamy żelazo pierwsze, mamy żelazny hełm. Idealnie. Cześć, wieśniak. Ja jestem tylko mrówką. Emeraldy trzy. Mielibyśmy od razu żelazną siekierę. Nice! O nie! Dobra, ciul. O Boże. Weź teraz bądź mądry i tam się dostań, nie? Musimy się tam do góry dostać. Na pewno sporo bloków nam to pożre, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Hop, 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 hop. No. No świetnie, jeszcze mi zabrakło bloków. O Boże. Na szczęście nakopałem tego trochę. Plusem jest też e, to, że możemy mm, na pikselach shiftować. E? A, dobra, wiem dlaczego ja nie tracę teraz tych bloków, ponieważ zabiera mi z tego staku. To dziwnie trochę działa, ale wiem, że to zabiera jakby pełnego staku czy coś. Oho, tu będzie już problem. No wiecie co ja szukam? O! Szukam takiej trawy, żeby można było potencjalnie później na niej budować. O, ja pizgam. Mi bloków nie starczy, żeby tam się zbudować. A tu jeszcze nigdzie nie ma normalnej ziemi. To dobra, chyba będziemy musieli tutaj sobie to Nie! Ała. Tego nie było. Teraz naprawdę bloków mi zabraknie. Bloków, no pikseli. Oho. Już kończą mi się. Dobra, to może przez ten blok się trochę przekopmy. Okej. Oj, no wiem już, że przekopywanie się w ten sposób przez, przez bloki może trochę zająć. Szczególnie jak będziemy kopać się cały czas prosto. O, widzę jakieś wyjście. Jest! Wykopmy się po prostu tak. Dobra. Mamy teraz bardzo dużo bloków. No dobra, może nie aż tak dużo bloków, ale dostatecznie dużo bloków, aby się podbudować. <laughs> Ale kuźwa, widzicie, ile nam zajmuje, żeby dostać się z jednego domku do <laughs> drugiego domku. Więc no, może być ciekawie i na pewno będzie to wyzwanie, żeby się tak gdziekolwiek dostawać. O ja pizgam. Ciekawe, jak ja mam się tam dostać. Oczywiście zamiast budować się w ten sposób, mógłbym także budować sobie normalne, normalne schodki. Ale raz, że zajęłoby to więcej czasu, a dwa, to chyba nie byłoby zbyt przyjemne. <laughs> Jeszcze muszę się podbudować na ile? Dwa, trzy bloki? Jeszcze dwa bloki wysokości. Jesteśmy w domu. Znaczy dosłownie i w przenośni. Nie, dobra, jeden blok wysokości. Cześć koleś. Jeden, drugi. O ja pizgam. Kuźwa, ja żarcia nie mam. Chwila, ja muszę sobie postawić crafting. Muszę sobie żarcie zrobić. Oho, słyszę zombiaki. Ło! Zajebał mi! O nie! O najgorzej, jestem tutaj! Lekcja na przyszłość? Zamykać drzwi, a nie kuźwa jak... O! Ała! Jak świnia. Kuźwa, wbijać się do, do domu z butami, kuźwa, zostawiać otwarte drzwi. No jak tak można? Tam nie chcę skakać, bo jak skoczę, to się prawdopodobnie no, no, no nie przeżyję. Dawaj, na jeden blok. Ała. Na jeden blok jeszcze mogę skoczyć. Au. Au. A. Nie doskoczę. Oło! Ła, zabolało i to bardzo. Jak pewnie zauważyliście, także dostaję ogromne obrażenia od spadku, ale no nie ma się co dziwić. Nie, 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 nie. Czekaj! Ała, ała. Ale nie ma się co dziwić, jednak jak jestem taki mały, a spadam z kuźwa dwóch bloków całych, to nie, to nie jest nic, nie? No ciekawe, jak ja mam się teraz tam dostać, nie? Jak ja się tam wcześniej dostawałem? O ja pizgam. Gdzieś tutaj to było.
Gdzieś tutaj miałem te bloki. No właśnie, jakbym robił schodki, to już mógłbym się tam dostać normalnie, ale bez schodków. Gdzie ja się budowałem? Do góry. A, tu! Dobra. To zbudujemy się zaraz obok. Hop, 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 hop. No, dawaj, hop. Jeszcze kawałek. Dobra. Okej, tutaj widzę, że mam jakąś wieżyczkę zbudowaną. No, walka z mobami może być, lekko mówiąc, interesująca. O ile w ogóle będzie walka. Patrząc po tym, co się właśnie stało. Nie wiem, czy ja jakkolwiek dam radę walczyć. Okej, zbudujmy sobie tutaj może jakąś platformę. O nie, bloki mi się skończyły. Muszę nakopać ich więcej. Nakopmy tego sobie trochę. Dobra, mamy niecały stack. Mamy stack. Nie mam za dużo tych bloków, zaraz jak mi się skończą, to będzie przerąbane. Mam szesnaście bloków. Dobra, mam więcej. I znowu Minecraft wyłączył mi muzykę. Halo, muzyka w Minecrafcie. Gdzie jesteś, muzyka w Minecrafcie? To jeszcze, jeszcze jeden. Przynajmniej tego zombiaka już nie powinno być. Boże, żeby się tutaj dostać, to kuźwa tragedia. Jest nasz piecyk. Jak dobrze. I tak mamy mało tych bloków. No dobra, nakopmy tego więcej. Kuźwa, czuję się teraz jak szczur, nie? <laughs> Wbiłem komuś do chaty i wykopuję dziurę w ścianie, nie? Przegryzam się przez, przez czyjąś chatę. Ja, kuźwa, jestem tylko przyjazną myszką. No, przyjazna myszka, która okrada z chleba, z jabłek, e, z ziemniaków i przekupuje tobie mieszkanie. Czyli dokładnie to, co myszki lubią najbardziej. O! Przekopałem się. Dobra, mamy alternatywne wyjście. To nie był e, specjalnie taki kształt. Dobra, dwa staki powinny mi wystarczyć. Nie mogę budować, halo? Aha. Mm. Aha, wiem dlaczego ja nie mogę tam budować w tę stronę. Okej. Nie mogę budować, bo ten... Um, a, schodki mają taką niewidzialną barierę. Jeszcze kawałek. Jest skrzynka! Mamy nagrodę! A w nagrodę jabłka. Um, ziemniaki kolejne, sadzonki, książka. I sama w sobie skrzynka. Dawaj tę skrzynkę. Tu pojawia się <laughs> problem, jak tu zejść w tym momencie. Hmm. Jedyny pomysł, jaki mi przychodzi, po prostu się przekopać. Gdzie ja mam iść? Au. Dobra, ale mamy już jakiś start. Przydałoby się nam także znaleźć miejsce na bazę. Weź, weź kuźwa, bądź mądry i stąd zejdź jakoś. Au. O, most możemy sobie zbudować. Dawaj, lecimy z mostem. Ale myślę, że pomysł na tego typu serię, na tego typu wyzwanie jest całkiem oryginalny. Nie widziałem, żeby ktokolwiek um, na YouTubie jeszcze robił taką serię, gdzie próbuje przetrwać w znacznie pomniejszonej skali.
Zajebisty most, nie? Ła! No tak. A jak żeby inaczej. Au. To nie było planowane. Na bombę! Oj, au. I tak dostałem. Ale mamy jeszcze jedną wioskę gdzieś tam do, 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 do zwiedzenia. Boże, dostanie się do drugiej wioski to będzie tragedia, to będzie dopiero podróż. A pomyśleć, że jest dosłownie parę kratek od nas, nie? Serio? Serio? No jaja se jakieś robicie. No tu jest kanion. Jestem za mały, trawa mi przeszkadza. Noc zapada, a ja kuźwa jestem w środku wszystkiego. Mm, mm, Mućka? Owiochy! O kurde. No i znowu mi bloki stają na drodze. Nie! Widziałem dziurę. Tu widzę rzekę. Chodźmy może do rzeki. Rzeka teraz będzie naszym ratunkiem. Ała. Mhm. Tak dobrze, że taka krowa nie może zgnieść mnie. No nie, no ja tam nie doskoczę, nie ma bata. Nie! Nie! Ała. Nie! No nie! Z trzech bloków spadłem i się zabiłem. O najgorzej! Z trzech bloków spadłem i już się zabiłem, nie? Znaczy no ja tam pół H P miałem. Ała. Ała. Nie! Kuźwa, prawie zginąłem. Nie trafisz mnie! Aha, kuźwa! Jestem za szybki i za mały. A ty masz zeza. Nie! Jestem przy rzece. Dobra, jesteśmy na miejscu, w końcu. O Boziu, trochę to potrwało, nie ma co ukrywać. Oho, już coś słyszałem. Nie, zombie! Ja może się po prostu wkopię. Ła! Zostaw mnie! O nie! Wystrzelił mnie w powietrze, kuźwa, jak z procy. I znowu zgon. O naj... Ała. Najgorzej. Ała. Noż. Gdzieś tu była rzeka. Jest. Chodźmy może prosto do tej rzeki. Ała! Zabolało. Zjedzmy może coś. No, skok z trzech bloków nie jest zbyt bezpieczny. Wyobraźcie sobie, że skok z takich trzech bloków to jest ile? szesnaście bloków plus szesnaście bloków plus mm, kolejne szesnaście bloków. No, możecie sobie policzyć. Kuźwa. No to nie jest tak nisko. Dobra, doleciałem. Płyniemy. Nie!
Boże, nie strasz mnie, typie! No teraz to kuźwa każdy przeciwnik będzie rzeczywiście, będzie sporym zagrożeniem. Ja tam słyszę jakiegoś śmiecia, który próbuje już mnie atakować. Dobra, jestem. Nie, prawie bym spadł. Woda! Dobra, mamy to. Wracamy do tej wioski. Może tym razem uda się ten. Boże, jakie duże te dorsze. Kuźwa, dorsz wielkości autobusu. Może tym razem uda się schować w domku. Boże, ja tu nic nie widzę przez tę trawę. Za duża jest. Albo ja za mały. Albo jedno i drugie. Op! O nie. Nie! Jak z takiej wysokości zeskoczę, to nie będzie zakol... Nie! <laughs> Ta strzała! Ta jebitna strzała! Jak ta strzała wylądowała? To nie wyglądało kuźwa jak strzała. To wyglądało kuźwa jak pocisk od balisty. To niezła gra. Dobra, jestem przy deskach. Zaraz będę w domu. Jestem w domu. Znaczy no, w domu, że budynku. Tu nic nie ma. O, świetnie. Przynajmniej jestem bezpieczny. Wiecie co? Mam łóżko. Postaw mi łóżko, idziemy spać. Oj! O, serio, tu znowu nic nie ma. Pajac. O, mamy kolejne żarcie, dobra. Chociaż tyle dobrze. Cześć, koleś. Ja tutaj tylko podbieram tobie troszeczkę siana. Myślę, że się nie obrazisz. Mi się bardziej przyda niż sobie. Dobra, mamy kolejny domek. A w tym domku nic. Serio. Boże, nawet ten mały, jaki jest ogromny. Jak mnie wybi... Ała! Nie! Okej, to nie jest zbyt bezpieczne. Jednak te domki potrafią być niebezpieczne. Nie! Nice. Au, kuźwo! Au! Geronimo! Nie dolecę. Kuźwa, no! Tam jest poprzednia wiocha. Ja nawet tej nie mogę zwiedzić. Bo jestem za daleko. Ała. Ała. Ja tam powinienem sobie jakiś respawn zrobić. Nie ska... Kuźwa, dobra, dotrzemy tam do tej wioski i zwiedzimy sobie ją w... Nie! W następnym odcinku. Wyłaź stąd. Wyłaź stąd. Ja powinienem być bardziej ostrożny, patrząc po tym, co się tu dzieje. Ogólnie też, co ciekawe, moglibyśmy sobie na przykład zbudować jakiś domek, a później zabrać go do ekwipunku. <laughs> Au. Nie! Kuźwa. No nie, no ja naprawdę muszę być bardziej ostrożny. Nie! No i co? No i gówno. Tam już nie przejdę. Dobra, jedz to, wylecz się, spróbujemy tam doskoczyć.
Lecisz! Doleciałem! Nice! Dobra. A dlaczego nice? Tutaj mamy już dojście do wody. A jak mamy dojście do wody, będziemy mieli dojście do wioski. Dobra, kolejny skok wiary. Lecisz! O! Udało się. Dobra, mamy dojście do wioski. Możemy wrócić. Tam sobie zrobimy jakiś spawn. Postawimy te nasze żółte łóżko w jakimś domu. I na tym sobie zakończymy. Tę wioskę zwiedzimy w następnym odcinku. Oraz myślę, że pójdziemy na jakąś wyprawę w poszukiwaniu miejsca na nasz dom. Albo możemy zrobić dom kuźwa do kieszeni, nie? Tam widzę jakieś ciekawe domy. Chociaż tak na dobrą sprawę widzę, że w tej wiosce nie ma za dużo do zwiedzania. Ten dom jest co najwyżej jeszcze ciekawy, albo ten. Pokaż, co tu jest. Jest tam skrzynka? Nie widzę. Jestem za mały. Nie, tam chyba nie ma skrzynki. Idziemy tutaj. No nie, ale to jest to. To jest Blast Furnace. To jest piecyk do, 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 do rud. Ale ta wioska jest biedna. No nic. No to w takim razie e, tym bardziej na to wychodzi, że na następnym streamie pójdziemy sobie na jakąś wyprawę. Są takie fajne domy. Ten się wydaje ciekawy. Może on będzie miał mi coś do zaoferowania, a jeśli nie, no to w nim się zatrzymamy. O, serio. Zabieraj mi to łóżko. Dwa, moje mi stawiaj. Żółte. Może zbudujmy sobie schodki na te łóżko. Nie potrzebujemy tych schodków, ale może sobie zróbmy. Tak czy siak. Chociaż raz zróbmy schodki. Dobra, mamy schodki. Możemy wejść na nasze własne łóżko. <laughs> Jesteśmy na naszym własnym łóżku. Tak więc na nim możemy się pożegnać. Przy okazji jeszcze zjedzmy sobie chleb. Czy kuźwa nawet okruszki chleba. W takim razie dzięki za oglądanie, trzymajcie się na razie i do następnego. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu. No i tyle. Bajo, cześć!